Unboxing OBD do samochodów, dieslów i benzyniaków. Instrukcja obsługi, mam nadzieję, że napisane co pobrać. No takie malutkie to, że to większe będzie. Dobra, fajnie. Widzimy się przy samochodzie. Wtykamy urządzenie do złącza. No, na początku odpalamy aplikację. Połącz. Szuka urządzenia. Połączenie automatyczne. Zapłon musi być włączony lub silnik. Odpalamy. Dobra. Jest. Wszystkie czujniki. Patrzymy. Błędy. Jednostka startująca silnika. O ja. Coś z silnikiem, czekajcie. Odczyt. Zobaczymy, ile jest błędów. Dobra. Dobra, mamy wszystkie błędy. Kasujemy te teraz. Dobra, wyłączyłem silnik. Nie pracuje. Kasujemy. Ok. I już nie powinna żadna kontrolka się świeci po odpaleniu.
Nie wiem, czy widzieliście nagranie z kierowcą
Czek się nie świeci. Żaden błąd się nie świeci.